Witam Was, moi drodzy, to ja, Biolog. Dzisiaj nagrywamy sobie mały poradnik, taki jak zamontować dysk S S D M dwa w P S pięć. No, dysk musi spełniać wyma-, minimalne wymagania. Mój akurat spełnia. Jest to siedem tysięcy czterysta megabajtów na sekundę, to o takim, y, odczycie dysk. Jest to dysk Lexar N M siedemset dziewięćdziesiąt. Właśnie tutaj mamy taki o opakowanie. Ja sobie go rozpakuję i spróbujemy go zamontować w konsoli PlayStation pięć. Proszę. Teraz go sobie rozpakujemy. Czyli będzie taki mały unboxing. Ja Wam tego nie pokazuję, bo w sumie po co, pokażę już Wam dysk. Jest to dysk o pojemności jednego terabajta z radiatorem już oczywiście, który odprowadza powietrze, yy, ciepłe powietrze. No i właśnie dysk mamy już rozpakowany. Jest to dysk generacji czwartej. Widzimy z radiatorem. To właśnie to jest radiator. Gdybyśmy wyjęli samą tą płytkę z dysku, to by był sam po prostu dysk, ale to wszystko, o to czarne takie, to jest radiator, który odprowadza ciepłe powietrze. A więc teraz co? Bierzemy za ten panel, którym mamy napęd tutaj, o jak widać, tu mamy napęd. No to bierzemy właśnie za ten panel i go ściągamy. Jak to robimy? Bierzemy tutaj z tej strony, o lekko podnosimy.
O, nie jest to takie proste, jak widać. I pchamy troszeczkę. No, no niestety nie chce jakoś zejść. Chyba że to z tej strony, właśnie o tutaj. O, poszło. Troszkę było problemu, hałasu, ale poszło. Może pokażę tak z tej strony. O, i tutaj mamy właśnie nasze miejsce na dysk. A więc teraz to bierzemy sobie śrubokręt krzyżakowy i tutaj w tym miejscu odkręcamy tą śrubkę. Aha, i jeszcze tutaj mamy ten, zdejmujemy ten panel w konsoli, w wersji z napędem konsoli, gdzie jest właśnie napęd, a w wersji digital będzie to po prawej stronie. Po prostu. I tak, odkręcamy tą śrubkę. Wyjmujemy tutaj tą blaszkę. I tutaj, jak widzicie, mamy kolejną śrubkę, o tutaj w tym miejscu. Więc tak, ją odkręcamy również. I ten dysk jak mamy o wielkości bodajże osiemdziesięciu milimetrów. Tak jest. Czyli tą śrubkę, jeśli już ją wykręcimy, to tą taką podkładkę, którą mamy tutaj, o właśnie, wkładamy w to miejsce, gdzie jest zaznaczone osiemdziesiąt.
No i teraz po prostu wkładamy nasz dysk. Musimy dopasować sloty. A to już każdy sobie, myślę, z tym poradzi. Troszkę będzie ciężko to włożyć może. O! Dobra, dysk mi wszedł. Ładnie. I teraz tutaj mamy to. I tą śrubkę przykręcamy tutaj z powrotem. I ona powinna nam spokojnie trzymać nasz dysk. O, właśnie. I mamy nasz dysk zamontowany już. Teraz bierzemy z powrotem oczywiście tą metalową zaślepkę, jakby to na nie nazwać, i ją przykręcamy. I ją przykręcamy. No i teraz oczywiście zamontujemy sobie z powrotem naszą obudowę. Montaż obudowy był oczy-, oczywiście łatwiejszy niż jej demontaż. No i co? To by było na tyle wszystko w tym poradniku. Ja się będę z Wami żegnał. Do usłyszenia. Zapraszam do oglądania mojego kanału.